Za kapitanem Tomaszem Cichockim dziewiąty tydzień samotnego rejsu dookoła świata bez zawijania do portów. Kurs na przylądek Dobrej Nadziei. Przez ostatnie dwa tygodnie kapitanowi udało się przepłynąć nieco ponad tysiąc mil morskich. To wynik słabych wiatrów wyżu Świętej Heleny.
No więc dotarłem do tego najtrudniejszego odcinka, do Oceanu Południowego. Zaczyna być naprawdę nerwowo, zaczynają być wielkie fale, zaczynają być wielkie wiatry.
Do umownej granicy dwóch oceanów, Atlantyckiego i Indyjskiego, pozostało kapitanowi jeszcze około dziewięciuset mil morskich.
Ten program dziwnie się zaczyna, ale też jestem w dziwnym miejscu. siedemset metrów pod powierzchnią ziemi, w zakładach górniczych Lubin. Kapitan Cichocki wpływa na wody Oceanu Indyjskiego, to najniebezpieczniejsze wody na ziemi. A gdzie, a gdzie, ale właśnie tutaj można spotkać ekspertów od sytuacji trudnych i ekstremalnych. Zapraszam.
Autostrada, czyli Ocean Południowy, to jest to miejsce, gdzie wszystkie elementy jachtu poddane zostaną ostatecznej próbie. Trochę mnie to stresuje, trochę mnie to męczy, trochę mnie to niepokoi.
Nie sądzę, żeby kapitan Cichocki chciał zamienić swój Ocean Południowy na sześćset pięćdziesiąt metrów pod e, powierzchnią ziemi. Panie Krzysztofie, pan jest górnikiem strzałowym, jest pan także ratownikiem, to jest pana zawód, ale jednocześnie jest pan himalaistą, ma pan za sobą dwa wejścia na ośmiotysięczniki. Sytuacje niebezpieczne to dla pana, można by powiedzieć, chleb e, powszedni. E, Cichy mówi o sprzęcie, że musi sprawdzić sprzęt. Jak ważny jest sprzęt w takich sytuacjach?
Sprzęt odgrywa dzisiaj, dzisiaj, w dzisiejszych czasach bardzo dużą rolę i on no, w dziewięćdziesięciu procentach daje nam możliwość, prawda, pokonywania jakichś trudnych przeszkód i dlatego dzisiaj dbamy o ten sprzęt. Ten sprzęt jest wysokiej jakości.
dziesięć procent to jednak człowiek. Jak zachować zimną krew? Pan bywał w takich sytuacjach.
Głowa. Głowa jest podstawą. Człowiek e, przede wszystkim musi myśleć racjonalnie, starać się opanować.
Muszę być zabezpieczony. Na pokładzie normalnie używam takich lekkich uprzęży, takich jak ta. Kiedy idę na dziób, kiedy tam pracuję, kiedy tam coś robię, staram się używać ciężkiego takiego kalibru już, żeby nie tracić przytomności bez potrzeby. Mam coś jeszcze, kiedy chodzę po pokładzie. To jest taki o bajerancki, bajerancki kask.
Każdy trudny zawód, taki jak ten, który panowie tutaj uprawiacie, czy trudna pasja, mają swoje różne zabezpieczenia, ale jeden element się wszędzie powtarza, to są kaski. Bez kasku ani rusz.
Kopalnia, góry, tak samo żeglarstwo. Dzisiaj widzimy, ile ludzi używa te kaski. No myślę, że to jest to, właśnie to jest świadomość nasza.
Panie Krzysztofie, a może to tak naprawdę wszystko polega na szczęściu? Może po prostu trzeba mieć tak zwanego farta?
Każdy z nas liczy właśnie na ten łut szczęścia. Wychodząc z opresji bez szwanku, uświadamiamy sobie, że może faktycznie to było właśnie to szczęście, które ja właśnie dzisiaj miałem.
Oczywiście życzmy kapitanowi Cichockiemu tego farta do końca jego rejsu, panie Krzysztofie.
No życzymy mu farta i z górniczym pozdrowieniem.
sześćset pięćdziesiąt metrów pod ziemią, tutaj także można spotkać żeglarzy, bo żeglarze są wszędzie. Pan Sebastian, pan Grzegorz, żeglarze górnicy. Panie Sebastianie, wcale się nie dziwię, jak patrzę na warunki, w jakich pracujecie, że marzy wam się wiatr, woda i słońce.
No tak, żeglarstwo jest dla nas wielką pasją, hobby, spędzaniem wolnego czasu, sposobem na życie. To robimy, to lubimy.
A gdzie pływacie?
Bałtyk, Morze Północne, Adriatyk.
Tak nisko jak kapitan Cichocki nie byliście jeszcze.
Nie wiem, czy nas było na to stać. Przepłynięcie dookoła świata w samotnym rejsie, bez zawijania do portu, jest to nie lada wyczyn.
No tak, ale jak tutaj był z wami, no to też miał nietęgą minę podobno, kiedy zjeżdżał na dół.
Tak, bał się.
<laughs> Panie Grzegorzu, pan codziennie patrzy na stronę internetową, śledzi pan rejs. Jak pan ocenia jego e, postępy?
Wszystkie znaki na niebie i na ziemi wskazują, że tym razem się uda i my trzymamy tutaj na dole za niego kciuki i wiemy, że to, co założył, się na pewno ziści.
E, jakieś życzenia by się, panie Sebastianie, górnicze przydały kapitanowi?
Trzy dni temu obchodził pięćdziesiąte siódme urodziny i cicho składamy Ci najserdeczniejsze życzenia spełnienia marzeń.
Pomyślnych wiatrów!
I z górniczym pozdrowieniem szczęść Boże!
Szczęść Boże!
Słońce i nawet trochę wiatru. I dalej już z powierzchni towarzyszymy rejsowi kapitana Cichockiego dookoła świata. Jak zawsze zachęcam Państwa do odwiedzania jego strony internetowej, profilu na Facebooku i jak zawsze życzmy kapitanowi, tym razem także urodzinowo, stopy wody pod kilem. Do zobaczenia.
To taka to specyfika niektórych zawodów, że ważne dni spędzamy w pracy. A więc cóż, yy, na urodziny, czyli do pracy. Cześć.